Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 39 dniu 111 dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, dzisiaj troszeczkę późno nagrywam, a to dlatego, że no kiepsko się czuję i ostatnio w ogóle jest taki dla mnie trudny czas, bo moje samopoczucie jest ogólnie kiepskie, ale o tym Wam opowiem przy okazji pracy z następną czakrą. Nie dzisiaj. Kochani, tematem dzisiejszej lekcji są otwarte ramiona, otwarte serce. Nasze dłonie są przedłużeniem serca. Serce w nie wysyła energię miłości i my wyrażamy ją właśnie poprzez dłonie. W uzdrawianiu energetycznym, między innymi w reiki, dłonie są instrumentem światła. Natomiast na co dzień używamy dłoni do wyrażania naszych uczuć. I no każdy z nas, kiedy jest z bliską nam osobą lub kiedy ją widzimy lub spędzamy z nią czas, często chwytamy tą drugą osobę za rękę, bądź kiedy chcemy okazać wsparcie, dotykamy drugiej osoby, obejmujemy ją, przytulamy. W ten sposób jesteśmy, w ten sposób jakby łączymy się, tworzymy takie poczucie połączenia i miłości, ponieważ poprzez dłonie dzielimy się swoją energią płynącą z serca. I robimy to na poziomie podświadomym. Ja przy okazji pracy z tym wezwaniem, właśnie poprzednim razem, kiedy pracowałam sama, to bardzo często właśnie w moich dłoniach w tym miejscu pojawiało się ciepło, taka ciepła energia i bardzo często intencyjnie wysyłałam ją na przykład mojej koteczce.
kiedy jej stawy nawalały bądź coś w tym stylu. Albo widziałam, że się kiepsko czuje. Bardzo to lubi i jak kładę się do medytacji, widzi, że będę medytować, jak zakładam słuchawki, to kładzie się na mnie i wtula się w moje dłonie i ja jej wtedy właśnie tą energię przesyłam, wkładam w to całą moją miłość do niej. <laughs> A ona tak jak nie robi normalnie, wystawia swój brzuszek, więc czuję się w pełni bezpiecznie, więc wiem, że ta energia gdzieś tam do niej przechodzi. Zresztą koty są bardzo wyczulone na naszą energię, bardzo ją mocno odczytują i no wiem, że w jakiś sposób to na nią działa, tak? Ja czuję takie aż gorąco w środku dłoni. Chciałabym rozwinąć, że tak powiem, ten talent, być może dar, nie wiem. No ale to wymaga jeszcze pracy i zaangażowania. Zobaczymy, co się wydarzy, kiedy przejdziemy dalej w dalsze lekcje, bo no przede mną jest jeszcze tylko 10 lekcji, które robiłam, a potem wchodzę na nieznane terytorium razem z Wami i zobaczymy, co się będzie dziać. Kochani, podświadomie korzystamy z dłoni na różne sposoby. I na pewno, kiedy czujecie się niepewnie, krzyżujecie ręce na klatce piersiowej. W ten sposób na poziomie podświadomym chronimy nasze serce. Kiedy zaciskamy pięści, no to najczęściej kiedy jesteśmy zdenerwowani, tak? A jak jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, to często klaszczemy, bądź machamy rękoma, bądź wyrzucamy ramiona w górę, tak, w geście triumfu. Nasze dłonie są więc potężnym wyrazem tego, kim jesteśmy. I podczas medytacji nasze dłonie również mogą wykonywać różne gesty. Kyle'owi zawsze pomagała myśl, że otwarte dłonie to otwarte serce. I ja w ostatnim czasie właśnie zauważam, że W ciągu dnia dość często zamykam dłonie, bądź je krzyżuję. Związane to jest z moim samopoczuciem, natomiast w trakcie medytacji zawsze układam dłonie wierzchem do góry. W ten sposób sobie na kolanach. Jak medytuję i jest przy mnie Shadi, to wkładam te dłonie pod nią, żeby właśnie do niej przesłać energię miłości. No i dzisiejsza lekcja nie będzie długa, kochani, bo w zasadzie za chwileczkę skończę. Dzisiejszym zadaniem będzie, aby zaobserwować, w jaki sposób dłonie wyrażają to, kim jesteśmy. Jak łączymy się z innymi. To znaczy, czy w towarzystwie innych ludzi krzyżujecie ręce właśnie na klatce piersiowej, czy gestykulujecie w trakcie mówienia, czy też często na przykład dotykacie drugiej osoby, czy kładąc rękę na ramieniu, czy poklepując po plecach. Zaobserwujcie, w jaki sposób dzielicie swoje uczucia, tak? Czy jeżeli jesteście z innymi ludźmi i na przykład czujecie spokój, czujecie się bezpiecznie, to w jaki sposób wyrażacie to dłońmi? Jak bardzo otwieracie swoje serce za pomocą dłoni? Czyli chodzi o to, żeby zobaczyć, jak często wasze dłonie właśnie są otwarte. Czy nie macie właśnie problemu z tym, żeby wyrazić swoją sympatię do kogoś poprzez dotyk, tak? I tu nie mówię wam, tu wiecie, tu nie chodzi tylko o wyrażanie miłości, bo w stosunku do partnera czy do dzieci, tak? Czy do członków rodziny, ale też w jaki sposób okazujecie sympatię komuś. Czy tak jak mówię, możecie kogoś poklepać po plecach, czy objąć po prostu, tak, po koleżeńsku, tak? Czy chwycić właśnie za rękę, bądź jak dajecie komuś pocieszenie, to jak się właśnie zachowują wasze dłonie. Zwróćcie na to uwagę, bo w ten sposób jesteście w stanie też ocenić, czy wasze serce jest zamknięte, czy jest otwarte, tak? Czy macie tą taką większą otwartość na ludzi. I dzisiejszym zadaniem też będzie znaleźć chwilę na medytację.
Usiąść na krześle, na podłodze, lub nawet w aucie. Miejsce nie ma znaczenia, tylko oczywiście w aucie nie podczas jazdy, tak? Ale na przykład zanim ruszycie w drogę albo jak wrócicie do domu, to jeszcze nie wysiadać z tego samochodu, tylko chwilę w nim posiedzieć. Otworzyć dłonie i swobodnie położyć je na kolanach i skupić się na tym, żeby świeża energia wpływała poprzez Wasze dłonie do Waszego serca. Można sobie to wyobrazić na zasadzie, że jak bierzecie wdech, to wdychacie, jakby to nawet można sobie powiedzieć, że z wdechem wdycham nową energię, z wydechem usuwam starą, tak? Ja tak często robię. I wtedy sobie wizualizuję właśnie, wyobrażam sobie, że wdycham w zależności na czym się skupiam. No tym razem skupiamy się na dłoniach, to będę sobie wyobrażać, że wdycham w dłonie światło. I to światło właśnie poprzez moje ręce idzie wprost do serca, a wydycham tą starą energię. Ja to bardzo często sobie w takie wyobrażam jako taki ciemny albo szary dym, tak, który wychodzi nosem. Oczywiście opis dzisiejszego zadania i tego, na czym macie się skupić w ciągu dnia, będzie w opisie pod filmem wraz z wibracją na dzień dzisiejszy. Dziś nie ma intencji. Natomiast jutro kończymy pracę z czakrą serca. No jeżeli dotrwaliście do tego czasu, no to z głębi serca Wam gratuluję, jeśli przerobiliście razem ze mną te wszystkie lekcje, bo 1/3 wyzwania za Wami. Także gratuluję. Jestem ogromnie ciekawa, czy zauważyliście już jakieś zmiany, które się pojawiły. Czy może zauważyliście jakieś rzeczy, nad którymi potrzebujecie popracować, które Was blokują i nie pozwalają Wam ruszyć do przodu. Będę ogromnie wdzięczna, jeśli się ze mną tym podzielicie. A tak to dziękuję za każdy komentarz, za każdy like, za każdą subskrypcję, za Waszą obecność, za to, że oglądacie, za to, że chcecie mnie słuchać. No i to by było na dzisiaj tyle, kochani. Życzę Wam, jeżeli oglądacie to wieczorkiem, to życzę Wam dobrej nocy. A jeżeli będziecie to oglądać jutro, to życzę Wam cudownego dnia, pięknego.
I życzę Wam uważności, żebyście zauważyli, zaobserwowali, w jaki sposób wyrażacie swoje uczucia. Ściskam Was mocno, pozdrawiam ciepło. Do jutra, Magda.